Czołem kochani, szczęść wam Boże! Czy jest coś takiego, czego nie zrobił Pan Jezus, albo co by było trzeba po nim poprawiać lub dodawać? Chcecie o tym wiedzieć? Tak więc mała czołóweczka i ruszamy ze Słowem Bożym. Jest na świecie takie znane miasto, które jeszcze bardziej było znane w starożytnych czasach. To Aleksandria. Znajduje się ona w Egipcie. Tym Egipcie, o którym pewnie nie wiele można było usłyszeć na lekcjach historii, wiele można było usłyszeć o piramidach, sfinksach i nie tylko. Aleksandria była pięknym, starożytnym, wielkim miastem. Po tym starożytnym mieście zostały dziś tylko ruiny i wspomnienia, ale nie to jest najważniejsze. Te miasto było też bardzo ważnym i jest bardzo ważnym miastem dla chrześcijan. To miasto, którego stolicą było chrześcijaństwo całej Afryki. To tam ono się gromadziło, tam przybył święty Marek, tam nauczał. I to jest miasto, które ma historię niesamowitej świętej. Świętej Katarzyny. Co takiego było w tej Katarzynie? Katarzyna była kobietą bardzo mądrą i uczoną. I kiedy przyszły prześladowania na początku IV wieku na chrześcijan, miała być ona uwięziona i sam cesarz Makracjusz miał domagać się, żeby wykonano na niej wyrok śmierci. Zostawiono ją jednak dla próby. Jeśli jest taka mądra i taka cwana, to niech debatuje ze wszystkimi wielkimi uczonymi całej wielkiej Aleksandrii. Niech wykaże, pewnie nie wykaże niczego, niczego nie udowodni, bo gdzie ona, zwykła kobieta i ci wszyscy wielcy uczeni, filozofowie, rektorzy. Tymczasem, kiedy przyszło do debaty, Katarzyna nie tylko mówiła mądre rzeczy, ale mało tego, co raz przekonywała kolejnych z uczonych mężów, tak więc cesarz nie wytrzymał i skazał ją w trybie natychmiastowym na śmierć. Miała być umęczona, ale tak mężnie znosić swoje męczeństwo, że przy okazji nawrócili się jeszcze niektórzy spośród żołnierzy, którzy wykonywali tę egzekucję. Dziś Katarzyna jest znana jako jedna z mądrzejszych świętych Kościoła.
Dziś czytamy w Ewangelii słowa, które zapisał nam święty Jan. Posłuchajcie. Jezus powiedział: Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego. I będziemy u niego przebywać. Kto mnie nie miłuje, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Nie taki, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że powiedziałem, odchodzę i przyjdę znowu do was? Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Oto słowo Pańskie. Niektórzy pytają się, jak to udaje mi się przygotować do tych wszystkich kazań. Muszę wam powiedzieć, że sprawa nie jest taka prosta. Za każdym razem staram się czytać i poznawać ważne rzeczy. Troszkę tam wiem, ale przydaje się wiedza taka jak chociażby katechizm Kościoła katolickiego. Przydaje się wiedza różnych dokumentów kościelnych. Przydaje się znajomość różnych spraw, książek. Wszystkiego dobrze jest mieć pełno. Ale dalej okazuje się, że sama wiedza nie wystarcza. Nie wystarczy być tylko oczytanym. Trzeba mieć jeszcze jakiś klucz do tego. Trzeba mieć umiejętność zrozumienia tego, co się dzieje. I wtedy dobrze jest prosić Ducha Świętego o światło. Powiem wam szczerze, bardzo często modlę się i proszę Go, żeby pomógł mi zrozumieć to, co już wiem. Bo to, kiedy On pomaga nam zrozumieć, kiedy nam pokazuje, że to, co już nam Chrystus objawił, to tak naprawdę znaczy to i tamto i ma taki inny wpływ na moje życie, to dopiero wtedy ta wiedza i zrozumienie pozwalają nam się wzbić do nieba, unosić ku świętości.
W spotkaniach ze zmartwychwstałym Chrystusem jest jedno z moich ulubionych spotkań, kiedy to Pan Jezus na drodze do Emaus spotkał dwóch swoich uczniów. I ci dwaj uczniowie to byli bardzo dobrzy uczniowie. Wiedzieli niemal wszystko, przecież chodzili za Panem Jezusem, znali Pana Jezusa i jeszcze zaczęli mu tłumaczyć, choć nie wiedzieli, że On to jest On, to zaczęli mu tłumaczyć, co tak naprawdę stało się w Jerozolimie, że ich mistrz, to znaczy on, to znaczy Pan Jezus, był umęczony, że został zabity na krzyżu i że kobiety mówią, że on zmartwychwstał. Tylko był mały problem. Chociaż znali całą naukę Pana Jezusa, chociaż dobrze wiedzieli, co się dokonało i co się zadziało i jaka była dobra nowina tego pierwszego wielkanocnego dnia, nic z tego nie rozumieli. Tak więc, gdy szli do tego Emaus, Pan Jezus w trakcie drogi zaczął im po kolei od proroków wszystkich wyjaśniać Pisma Święte i pokazywać, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. I gdy doszli do domu i gdy Pan Jezus łamał dla nich chleb i zniknął im wtedy z oczu, oni zrozumieli, że to był Jezus, że wszystko im wyjaśniał w drodze i że dopiero to, że On im wyjaśnił, to pozwoliło im zrozumieć to, co już wiedzą. I z tym zrozumieniem pobiegli z dobrą wieścią do apostołów. Okej, zanim jednak słynne nasze KPW, to chciałbym wam zaprezentować i podziękować za udział w konkursie Mój Baranek Wielkanocny i pokazać wam konkursowe prace, które zostały przysłane i nagrodzone. Wszystkim tym, którzy wzięli udział, bardzo dziękuję. Zwycięzcom gratuluję. Naprawdę jesteście rewelacyjni. I teraz okej, mam nadzieję, że też wiemy i rozumiemy po dzisiejszym odcinku, że nic po Panu Jezusie nie trzeba poprawiać. Jedynie potrzeba nam światła Ducha Świętego, byśmy mieli zrozumienie tego, co On nas nauczył. I tak nieustannie działa Duch Święty w Kościele. Mam nadzieję, że teraz mamy jedno wielkie KPW. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Pamiętajcie, by zawsze prosić Ducha Świętego o światło. Do zobaczenia. Szczęść Wam Boże.